Odchyliłem się lekko do tyłu, podziwiając zbudowany przeze mnie domek dla ptaków, w który chwilę temu przybiłem ostatni gwóźdź. Moje zmrużone oczy podążały za pomarańczowo-żółtym zachodem słońca, które wędrowało w linii na horyzoncie do jabłoni, zasadzonej bezpośrednio przed moim domem. Wyplułem z pomiędzy zębów jeden nadprogramowy gwóźdź prosto na taras werandy. Zszedłem po frontowych schodach i podszedłem do szerokiego drzewa, żeby zamontować nowe schronienie dla tych pięknych stworzeń na jednej z jego gałęzi. Nigdy nie domyśliłbyś się, że to jabłoń, jeśli bym ci tego nie powiedział. Biedaczek od miesięcy jest w fatalnej kondycji i obawiam się, że kolejna zima przeważy na jego życiu. Patrzenie na to drzewo było bardzo bolesnym wspomnieniem, zwłaszcza gdy było w takim stanie. Moja zmarła żona Maggie i ja zasadziliśmy je kilkadziesiąt lat temu. Zawsze wybieraliśmy z niego najświeższe owoce, piknikowaliśmy w cieniu jego gałęzi i delektowaliśmy się słodkimi szarlotkami. Piekła najlepsze ciasta na świecie. A teraz drzewo umierało. Zlekceważyłem to. Zresztą cała reszta mojej ziemi szła w jego ślady. Wszystko umierało. Prawdę mówiąc, jedynymi istotami, które nie chciały tu zdechnąć, to te przeklęte szczury. Nieważne, jak bardzo się starałem, nieważne, ile trutki nafaszerowałem w kostki cukru pozostawione na ganku, nie chciały odejść. W końcu po prostu się poddałem. Większość mojej motywacji do życia straciłem po śmierci Maggie, a to skutkowało brakiem opieki rozciągającej się na całe uprawy i drzewa. Nie goliłem się od tygodni i przez większość czasu nie zawracałem sobie głowy, choćby prysznicem. W końcu byłem tu tylko ja. Absolutna cisza, zamiast śmiechów, brzdęków garnków i porcelany, czy choćby nieistotnych kłótni. Była ogłuszająca. Pomimo mojego nieco szorstkiego wyglądu, to ludzie z okolicznego miasteczka, w którym mieszkałem i dorastałem, utrzymywali mnie przy życiu. W żadnym wypadku nie była to duża mieścina, ale ludzie tutaj zawsze byli jednymi z najmilszych na świecie. Bez ich wsparcia prawdopodobnie nie dałbym sobie rady po śmierci Maggie.
Jedyne inne towarzystwo, jakie miałem, to strach na wróble z przodu gospodarstwa. Maggie nazwała go Roy. Prawdopodobnie dlatego, że każdego wieczoru słuchaliśmy w radiu Roya Rogersa. Roy stoi w tym samym miejscu od 7 lat i myślę, że większość wron już połapała się na tej sztuczce. Dlatego w zeszłym tygodniu postanowiłem zbudować domek dla ptaków, mając nadzieję, że zadomowi się tu jakiś rudzik lub zięby, które odpędzą wrony. To było smutne. Wydawało się, że nawet Roy umiera. Po tym jak nakarmiłem bydło i podlałem ogród, postanowiłem zaszyć się w domu na całą noc. Pomimo uroczystości i przyjęć w innych miejscach, trudno mi było się gdziekolwiek ruszyć. Imprezy halloweenowe nie są dla takich starych grzybów jak ja. Z drugiej strony, żadne dziecko nie zapuściłoby się w moje strony po cukierki, więc nie musiałem się specjalnie starać z dekoracjami. Dla mnie to był tylko kolejny wieczór w samotności. Po kolacji udałem się w stronę sypialni, zatrzymując się na chwilę w kuchni, by zaparzyć sobie herbatę. I wtedy to zobaczyłem. Roya nie było na swoim miejscu. Krzyż wciąż tam stał, ale nigdzie nie było widać stracha na wróble. Podszedłem do okna, by lepiej się przyjrzeć, zakładając, że ta przeklęta kukła spadła z powodu wiatru, ale nigdzie go nie widziałem. I wtedy rozległo się pukanie do drzwi. Na początku się zawahałem. Kto przy zdrowych zmysłach przyszedłby tu o 9:30 wieczorem? Na pewno żaden z dzieciaków. Kto tam? Powiedziałem, przyciskając ucho do drewnianych drzwi. Zero odpowiedzi. Słuchaj, nie chcę żadnych kłopotów. Jeśli są tam jakieś dzieci, lepiej wracajcie do domu. Nie mam żadnych słodyczy, przepraszam. Nic. Potem znowu pukanie. Tym razem znacząco głośniejsze. W końcu, sfrustrowany, otworzyłem drzwi z zaciśniętymi pięściami. A w progu stał Roy. Stał w swoim pełnym umundurowaniu, z tym samym martwym spojrzeniem utkwionym w guzikach przytwierdzonych do jego twarzy. Pod jego okrytą workiem głową przez materiał przebijało się słabe mamrotanie. Cofnąłem się w szoku i patrzyłem, jak strach na wróble wlecze się do środka mojego domu. Chciałem coś powiedzieć, ale nie byłem w stanie wykrztusić ani słowa. Gdy strach na wróble wpadł do kuchni, usłyszałem grzechotanie szuflad i naczyń, które rozbijały się o podłogę, nim głos odbił się echem za ściany. A, znacznie lepiej.
Powiedział z ulgą, chrapliwym tonem. Przytłumiony, kuśtykający odgłos nóg wypełnionych słomą, zbliżył się do progu, w którym stałem. Podszedł do mnie, a szwy na jego ustach były rozcięte zapewne jednym z kuchennych noży Maggie. Jego usta ułożyły się w niepokojący uśmiech. Gdy podchodził bliżej, odsunąłem się. Pomyślałem, że to będzie wygodniejsza forma kontaktu z tobą, Peter. Ta istota czytała ze mnie jak z książki, swoimi czarnymi, guzikowymi oczami. Śmiało mogę stwierdzić, że byłem niesamowicie spanikowany. Nie ma czego się bać. Myślę, że łatwiej ci widzieć to niż inną formę. Wszystko w swoim tempie. Proszę, wybacz mi, jeśli jesteś przestraszony. Strach na wróble pokuśtykał z powrotem do kuchni i po chwili pojawiła się w jego miejscu znajoma twarz, trzymająca filiżankę herbaty. Rozpłakałem się. To była Maggie. Rozpoznałem ją w chwili, gdy spojrzeliśmy sobie w oczy. Doprowadziło mnie to do łez, ale szybko wróciłem do równowagi, pośpiesznie ocierając twarz. To nie mogła być moja żona. Kim do cholery jesteś? Cokolwiek nosiło twarz mojej żony, zrobiło to źle. O, po prostu świetnie. Zawsze staram się nie straszyć ludzi, ale wydaje mi się, że moje starania idą coraz gorzej. Powiedział głosem mojej żony. Wy, ludzie, jesteście bardzo złożonymi istotami. Twarz mojej żony zaczęła gnić, a jej ciało zsuwało się z kości. Jej oczy zaczęły zapadać się z powrotem w czaszkę, a ubrania straciły wszystkie kolory, ostatecznie stając się czarne jak noc. Jej czarna szata wydłużała się, aż sięgnęła ziemi. Jej ręce wyschły wokół filiżanki herbaty, pozostawiając po sobie tylko kości. I wtedy ujawniła się prawdziwa natura mojego gościa. To był żniwiarz. Moje plecy uderzyły z impetem o ścianę. Nie wierzyłem, że takie postaci w ogóle istnieją. A ta tutaj siedziała w mojej kuchni. Trudno było się temu dokładnie przyjrzeć, ale bez wątpienia był to żniwiarz. Szkielet okryty ciemną szatą, trzymający ogromną kosę. Próbowałem nawiązać z nim kontakt wzrokowy, a przynajmniej tam, gdzie powinien mieć oczy, ale patrzenie śmierci prosto w twarz przysparzało moją głowę o bolesne wizje. Wybacz mi, dziecko, może być ci trudno mnie widzieć. Nie chciałem cię wystraszyć, ale tak jak widzisz, to prawda. Spotkałeś się z tym, kogo nazywają śmiercią.
Głos postaci był głęboki. Wstrząsał moimi kośćmi i odbijał się echem w moim umyśle. Musiał zauważyć mój dyskomfort, ponieważ moje plecy w dalszym ciągu były kurczowo przyciśnięte do ściany. Przez tysiąclecia przybierałem wiele postaci, ale wy, ludzie, zdajecie się rozpoznawać we mnie przede wszystkim żniwiarza. I właśnie w takiej formie pojawiam się teraz przed tobą. Pozwolisz, że to zmienimy. Czaszka z pustym gniazdem zniknęła w ciemnym całunie, a na jej miejscu pojawiła się nowa twarz. Nieco pulchny, blady mężczyzna w średnim wieku. Spuścił swój czarny kaptur na mięsiste, otyłe ramiona. <clears throat> Przepraszam, powiedział. Mogę przybrać postać tylko zmarłych. Taka jest moja natura. Martwa trawa w twoim strachu na wróble działała całkiem dobrze, podobnie jak twoja zmarła żona, ale wydaje mi się, że byłoby to dla ciebie zbyt uciążliwe. No co ty nie powiesz? Sarkastycznie chrząknąłem, wypuszczając nerwowy oddech i wycierając wilgotne czoło. Mam nadzieję, że obecna forma jest dla ciebie przystępniejsza, powiedział, podając mi filiżankę herbaty. Ta twarz należała do 37-latka o imieniu Jim Johnson. Jim był analitykiem bankowym. Znasz tych facetów, którzy cię sprawdzają pod każdym kątem, zanim dostaniesz ubezpieczenie? Co zabawne, biedny Jimmy zmarł, ponieważ nie sprawdził swojej socjopatycznej dziewczyny, z założonymi sprawami o pobicie i wielokrotne rabunki. Co zabawne, jej jeszcze poprzedni chłopak został okaleczony po tym, jak... Zatrzymał się, zauważając, że nie słucham z powodu mojego ataku paniki. Moje oczy nieustannie wędrowały ku frontowym drzwiom. Wybacz za moje odbieganie od tematu. Uwielbiam dobrą ironię. A teraz, dlaczego tu jestem? Dlaczego zabrałeś Maggie? Chrząknąłem, nadymając pierś, chociaż wiedziałem, że żniwiarz nie jest w żaden sposób przeze mnie onieśmielony. Przez chwilę milczał, prawdopodobnie wertując po swojej głowie. Są rzeczy, które wykraczają poza to, co człowiek powinien wiedzieć. Dlaczego słońce wschodzi i zachodzi? Dlaczego ptaki latają po nieboskłonie? Dlaczego żniwiarz musi zabierać żyjących?
Twoja żona była tylko jedną z wielu zabranych tego dnia. Było ich dokładnie 155 142 osoby. Jej śmierć nie była niczym osobistym, zapewniam cię, ale była częścią większego planu. Tego, czego ani ja, ani ty nie możemy poznać. Moim jedynym celem jest zabranie wybranych, zebranie dojrzałych plonów. Moim obowiązkiem nie jest selekcjonowanie, a zbieranie. Ale ty ją zabrałeś. Mogłeś pozwolić jej żyć. Nie, powiedział. Nie mogę majstrować przy żniwach. Wielu próbowało się wtrącić, ale ich wysiłki szły na marne. Jak to? Wymamrotałem. Twarz pulchnego mężczyzny, czy cokolwiek było pod nią, zachichotała do siebie sucho. Wy, ludzie, jesteście tak dziwni ze swoimi fascynacjami. Na przykład dzisiejszy wieczór jest poniekąd moimi honorowymi urodzinami, jak sądzę. To naprawdę twoje urodziny? Zapytałem, a na jego twarzy pojawiło się zakłopotanie, gdy pociągnął łyk z kubka. Na niebiosa nie, ale z pewnością, jeśli mogą świętować narodziny Nazarejczyka w grudniu, mogą obserwować moją obecność w październiku. Twoją obecność? Halloween, jak to nazywacie, zawsze dotyczyło mnie. Ludzie uwielbiają bawić się tym, czego nie rozumieją. Przed waszym pokoleniem oferowano mi Samhain. Niektórzy nawet myśleli, że mogą mnie przekupić, oferując swoje bydło czy dzieci, aby powstrzymać moje żniwa. Istota spuściła głowę. Więc czego ty chcesz? Powiedziałem. Czy mnie zabijesz? Żniwiarz znów się roześmiał, tym razem donośniej. Można by tak pomyśleć, prawda? W końcu po co innego żniwiarz zapukałby do twych drzwi. Patrzyłem jak jeleń w reflektory nadciągającego auta. Śmiał się dalej, tylko tym razem ze mnie. Wybacz mi, Peter. Jak już wspomniałem, uwielbiam dobrą ironię. Żniwiarz wstał i przeszedł obok mnie, zatrzymując się pod oknem. Wyjrzał na zewnątrz. Jak ironiczne jest to, że człowiek otoczony tak wielką ilością śmierci mógł ofiarować ogromną ilość życia. Kto? Ja? Zapytałem zaskoczony. Skinął głową, odwracając się do mnie. Biedna jabłoń Maggie, powiedział, kręcąc głową. Jest uschnięta i umiera, tak jak ty. Przypuszczam, że mógłbym zabrać cię jeszcze dziś, ale Nie to jest moim zamiarem. Nie rozumiem. Chrząknąłem, chwytając drewniany stół w rogu pokoju, aby się podnieść. Żniwiarz zbliżył się do mnie, gdy zauważył, że drżę. Gdybym nie przyszedł tu dziś wieczorem, co by się stało? Potrząsnąłem zmieszany głową, podnosząc filiżankę zimnej już herbaty do wyschniętych ust i popijając łyk. Położyłbyś się spać, prawdopodobnie na kilka krótkich godzin, aż zbudziłbyś się zlany zimnym potem. Nalałbyś sobie gorącej herbaty i wyszedł na ganek. Zapomniałbyś jednak o gwoździu, który tam rzuciłeś. Pamiętasz? Żniwiarz uniósł teraz szkieletową rękę, ściskając gwóźdź, który zaciskałem kilka godzin wcześniej w ustach. Nadepnąłbyś na to. Bolałoby jak diabli, ale nie poszedłbyś do lekarza, prawda? Zacząłem kontemplować scenariusz w moim umyśle. Oczywiście, że nie, Peter. Żniwiarz wskazał na moją niechlujną, zaniedbaną twarz. Przestałeś się o siebie troszczyć w dniu, w którym Maggie już nie mogła zwracać ci uwagi. Moje brwi zmarszczyły się w zmieszaniu na słowa żniwiarza, dalej nie pojmując jego hipotetycznej historii. Może to dla ciebie brzmieć jak brednie, ale zapewniam cię, że to wszystko ma sens. Przekonaj mnie, odpowiedziałem surowo. Gdybyś został z tym w domu, wdane zakażenie by cię zabiło, Peter. Niemożliwe, powiedziałem, marszcząc brwi. Cóż, nie na początku, ale po 3 tygodniach miałbyś na tyle ciężki tężec, że umarłbyś na skrajne skurcze mięśni, szyi i ust. Nazywają to szczękościskiem. Czekaj, mówisz, że to naprawdę mogłoby się wydarzyć? Zacząłem bełkotać. Cóż, to rzadkie, ale stałoby się. Widzisz, w jaki sposób umierają ludzie? Postać zaśmiała się z protekcjonalnym tonem. Jestem śmiercią, Peter. Znam wszystkie możliwe skutki śmiertelności, więc samodzielnie planuję żniwa. Więc po co tu jesteś? Czemu zabrałeś gwóźdź i ze mną rozmawiasz? Znowu się zaśmiał, tym razem bardziej ironicznie. Prawdę mówiąc, moja obecność dziś tutaj uratowała nie tylko ciebie. Przełknąłem ślinę, po czym usiadłem na starym, skrzypiącym, drewnianym krześle, stawiając filiżankę herbaty na pobliskim stole. Widzisz, gdybyś umarł, Peter, nie mógłbyś wysłać swojego listu. Jakiego listu? Warknąłem, pochylając się do przodu. O, nie bądź nieśmiały. Druga szuflada w kuchni. Powiedz mi, że nie zapomniałeś. Wstałem, wciąż drżąc, i szybko wszedłem do kuchni, otwierając drugą szufladę.
On miał rację. Mój list do doktora Farrow spoczywał między kilkoma starymi książkami kucharskimi. Naprawdę zapomniałem, że kiedykolwiek napisałem to cholerstwo. On tego potrzebuje, powiedział żniwiarz, a jego głos odbijał się echem po salonie. Czasami jest to niezwykłe, co może zrobić dla duszy zwykły bazgroł. Wróciłem do salonu, wciąż ściskając list w dłoni. Po tym, co przydarzyło się Maggie, doktor Farrow uznał, że nie nadaje się, by być lekarzem. 5 lat w szkole medycznej i 12 lat praktyki. I po co? To nie był pierwszy raz, kiedy zabierałem któregoś z jego pacjentów. Nie. Wielokrotnie pukałem do ich drzwi. Ale tym razem coś niewłaściwego dotarło do jego umysłu. Coś, co wielokrotnie powtarzał jego ojciec, zostało przez niego zaakceptowane. Co dokładnie? Zapytałem, biorąc kolejny łyk herbaty. Ojciec doktora Farrow powtarzał, że ten nigdy nic nie osiągnie. Jasne, stopień naukowy, ale nic z niego, bez wrodzonego talentu. A Farrow, według jego ojca, miał nie mieć go za grosz. Spojrzałem na list, czytając wyryte imię doktora na kopercie. Tym razem zapukałbym do jego drzwi. Taki wstyd. Samobójstwo. Twierdzisz, że będąc tutaj, ratujesz go? Mniej więcej. Wszechświat działa w sposób bardzo przyczynowo-skutkowy. Na przykład, gdybyś umarł, nie wysłałbyś listu. Gdyby doktor Farrow nie otrzymał listu, zabiłby się. Gdyby popełnił samobójstwo, jego brat opuściłby swoją służbę w marynarce wojennej, by wrócić na pogrzeb. Gdyby tak się stało, admirał Keton i jego załoga przeoczyłaby bombowiec torpedowy. Czekaj, o czym ty do cholery mówisz? Przyczyna i skutek, Peter. Jak domino. Albo ten film, który ty i Maggie oglądaliście w każdą wigilię. Żniwiarz zatrzymał się, patrząc na mnie, jak spuszczam głowę w kierunku drewnianej podłogi. Czy wiesz, że ten film mógł nigdy nie powstać? To znaczy, wszyscy kochają Jimmy'ego Stewarta, ale gdyby nie to, że odszedł z sił powietrznych, nie nakręciłby tych wszystkich filmów. On mógł umrzeć? Żniwiarz w odpowiedzi skinął głową. Zdziwiłbyś się, co potrafią żniwa. Nawet śmierć jednej osoby ma swoje skutki. Tak jak przybrany wuj Maggie, Harry. Gdyby nie zabrano go 2 dni przed jej planowanym wyjazdem na uniwersytet, nigdy nie byłaby na poczcie w dniu, w którym się poznaliście. Miłość od pierwszego wejrzenia, co? To był zbieg okoliczności, powiedziałem. Wpadłem na nią, pośpiesznie wychodząc.
Nie, przerwał żniwiarz. Nie ma zbiegów okoliczności. Spóźniłeś się na pocztę, ponieważ twoja ciężarówka utknęła na drodze stanowej 32. Nie mogłeś jej szybko naprawić, ponieważ Louis, twój mechanik, miał problemy rodzinne. Pamiętasz? Jego siostrzenica doznała tego poranka udaru, co oznaczało, że na pocztę musiałeś udać się piechotą, wręcz biegiem. Te dodatkowe 40 minut dało Maggie czas na dotarcie w odpowiednie miejsce. Żniwiarz bębnił palcami po zakurzonym parapecie, wycierając kurz z pokrytych skórą palców. Widzę wszystko, Peter. I uwierz mi, coś tak prostego jak spóźnienie się na autobus może spowodować kolejną wojnę światową. I wiedz, że wielokrotnie byliście tego bardzo blisko. Wolną ręką potarłem zapocony podbródek, próbując przetrawić to, co powiedział mi żniwiarz. Drogi doktorze Farrow. Śmierć, nie widząc treści, zaczęła recytować mój list. Te ostatnie miesiące były niczym innym jak udręką, bez mojej żony. Ja jednak żyję na ile mogę, wiedząc, że ona jest w lepszym miejscu. Jestem pewien, że chciałaby, abym panu podziękował za te wszelkie starania, które pan włożył. Dał nam pan nadzieję. Wystarczy! Warknąłem, ocierając kolejną łzę z mojej czerwonej już twarzy, sucho kaszląc. Żniwiarz powoli schylił się w moim kierunku. Nie miałem już siły wzdrygać się ze strachu. Klęknął przede mną. Bez ciebie i twojego listu twój świat zostanie wepchnięty w największe, najbardziej obfite żniwa w historii. Co masz na myśli? Szepnąłem pod nosem. Powiedzmy, że admirał Keton musi żyć. Bez porucznika Farrowa, brata doktora, umarłby. Tylko ty możesz to zatrzymać. Ty i twój list. Spojrzałem w dół na nieco pomarszczony już list, a potem z powrotem na śmierć. Choć moja głowa pulsowała, to, co powiedział, w końcu nabierało sensu w moim umyśle. To znaczy, oczywiście gdybyś przeżył i faktycznie dostarczył ten list. Zamarłem, zmieszany uczuciem mrowienia na szyi i z powodu zmieniającego się tonu głosu żniwiarza. Do czego zmierzasz? Żniwiarz zachichotał do siebie. Tym razem był to złośliwy śmiech.
Przyczyna i skutek, Peter. Upadłem, moje kolana ugięły się, gdy zacząłem niekontrolowanie kaszleć. Powiedziałeś, że przybyłeś tutaj, aby mnie uratować, oszczędzić więcej ludzi niż tylko mnie. Racja. Śmierć uśmiechnął się. Kłamałem. Powstrzymałem się przed kolejnym atakiem kaszlu. Z drżącymi kolanami spoglądałem na żniwiarza z załzawionymi oczami. Ale gwóźdź! Powiedziałeś, że jeśli na niego nie nadepnę... Wyciągnąłem go z rękawa, Peter. Daj spokój, jeśli naprawdę myślisz, że Bóg śmierci, żniwiarz, chciałby pomagać ludziom. Proszę cię. I pomyśleć, że byłem poddenerwowany na dzisiejszą okoliczność. Dzisiejszą okoliczność? Zakaszlałem. Żniwiarz, podwijając rękawy płaszcza, odsłonił pod spodem ciemno zabarwiony garnitur, uśmiechając się do mnie przez wypolerowane zęby. Tak, podobało ci się? Puścił mi oczko. Halloween, ten jedyny, najsłodszy dzień w roku. Trzeba pozostać w roli przez cały wieczór, choćby nie wiem co. O czym ty mówisz? Zakrztusiłem się. Mam ci to przeliterować? Jęknął znudzony, przewracając oczami. Tak naprawdę masz zaszczyt spędzić Halloween z księciem piekieł, ojcem kłamstw, władcą demonów. Myślałeś, że tylko wy, ludzie, lubicie się bawić? Wstydź się. Upadłem na ziemię, łapiąc oddech. Stukot wypolerowanych butów przedzierał się przez drewnianą podłogę. Słyszałem, jak się śmieje. Ryczący głos żniwiarza został zastąpiony łagodnym, pewnym siebie tonem. Uniosłem głowę, ale z kolejnym kaszlem z powrotem upadłem na ziemię, rozpryskując krew prosto z moich ust. Wiesz, Peter, naprawdę nie powinieneś zostawiać swojej trutki na szczury w kuchni. Maggie zawsze cię o tym ostrzegała. Nigdy nie wiesz, kiedy jakiś nikczemny diabełek dosypie jej do twojej herbaty. Wyplułem z ust jeszcze więcej krwi, zalewając podłogę. List, wciśnięty w moje konwulsyjne palce, został mi wyrwany z ręki. Słyszałem, jak się rozdziera. Na czym skończyłem? A, tak, powiedział. Dałeś nam nadzieję i wiem, że pewnego dnia znów zobaczę moją ukochaną żonę. Z poważaniem, Peter. Maniakalnie zarechotał.
Mam dla ciebie dobre wieści, Peter. Zaraz spełni się twoje życzenie. W końcu to Halloween, noc duchów, do których dołączysz. Resztą sił podniosłem głowę. W cieniu blasku księżyca, rzucanego przez okno, widziałem stojącą nade mną postać, ozdobioną rogami na głowie i kopytami zamiast butów. Moja głowa opadła na zimną, drewnianą podłogę, gdy próbowałem odszukać wzrokiem kogoś jeszcze. Niestety, nikogo tu nie było. Z ostatnim tchnieniem, kiedy światło księżyca zmieniło się w całkowitą czerń, usłyszałem ostatnie słowa od mojego dzisiejszego gościa. Wesołego Halloween, Peter.